Cześć, witam was do nowego filmu. Jak widzicie, w tym filmie jestem z Dodkiem.
Cześć, znacie mnie przecież, nie?
No i dzisiaj mamy drugą część Domino Challenge'a. Tu mamy domino.
Kartki.
No. Bo zostawiliście 50 łapek w górę pod pierwszą częścią i teraz co?
To zrobimy teraz drugą.
Dodek, przemieszaj te kartki, no na chwilę zrobimy to tak jak w ostatniej części, tylko teraz niestety kamerzysty nie mamy.
No, Martika.
Tu jeszcze... No.
Dobra, kartki pomieszane.
To wybierz teraz już od razu może pierwszą jakąś.
O, fajne schodki.
Dobra, poukładamy to i zaraz do was wracamy. Jak widzicie, Dodek skończył. Tutaj mamy fajnego takiego węża, co ma chyba z 1,5 metra długości, więc teraz go będzie burzył.
Ups.
<laughs> Ej, pierwsza część poszła serio dobrze, tak to...
Najlepiej chyba tutaj.
No. Teraz jest moja kolej. Dobra, Dodek, filmuj. Którą kartę wybiorę?
No.
Ten, ja bym wybrał tą tutaj. Kurde, i mi się ten zamek trafił, co obiecywaliśmy w ostatnim filmie. Dobra, więc będę miał serio ciężko, ale zaraz do was wracam.
Dobra, to teraz Marcel.
No, teraz ja będę rozburzał, tak bo świetnie wygląda ten zamek.
Tu jest start.
No. To teraz ja filmuję.
Coś poszło ewidentnie nie tak.
No. Tu coś zostało. Dobra.
No.
Więc ja na ten zamek z domino użyłem ogólnie o parę klocków więcej niż Dodek. Teraz ty wybierasz z tych czterech kart ten następny projekt, co...
Co by tu? Chyba. No, to to będzie trudne.
A w sumie nie aż tak, bo tutaj musisz trochę domino układać, potem użyjesz jedną taką drabinkę, jak my tu mamy, potem jeszcze trochę w takich zakrętach drugą drabinkę, potem tu jeszcze trochę, tu już będą mniejsze zakręty i tu będzie dzwonek pod koniec.
No, drabinkę.
Zaraz do was wracamy, jak z tym skończymy. Więc jak widzicie, Dodek już ułożył swoją konstrukcję. Tak ona się prezentuje. Ona też jest serio duża według mnie, więc możesz ją burzyć, Dodek.
Dobra. Coś tam.
Ej, zawsze coś zostanie.
O, i tak poszło.
No. I teraz może przy okazji, ja już od razu następną wybiorę. Wybiorę środkową. Oj, czemu mi się zawsze te trudne rzeczy trafiają? Najpierw ten zamek, a teraz ta gwiazdka. To będzie trudne, bo ta gwiazda to po prostu ma bardzo mocne zakręty i to aż 5, dlatego będzie trochę ciężkie z tym, ale postaram się co mogę, więc zaraz do was wracamy. Widzicie, gwiazdę już zrobiłem. <laughs> Serio świetna. Zobaczcie, dokładnie taka sama jak tutaj.
I teraz bym powiedział, że...
Tylko kolorowa.
No, teraz bym powiedział, czekaj, cofnij się trochę. Trochę dalej się stąd Dodek.
No.
No i tutaj mamy ląd, żeby to wszystko odpalić.
Wspaniale.
No, prawie.
No, tylko jeden.
Tylko jedna przerwa była. Dobra, Dodek, może ty teraz już bezpośrednio?
No. To ja wybiorę sobie karteczkę. Tak. Ósemka.
O, ty masz tą najłatwiejszą, ty masz ósemkę, dobra. Ty się możesz poukładać, a ja zrobię cięcie teraz i zaraz wracamy. Więc jak widzicie, nasz przedostatni projekt jest gotowy normalnie, to nam się 4 albo 5 razy przewróciła ta ósemka.
Tak, ale gotowa.
Tak, z tej strony to jest w sumie taki znak nieskończoności.
No tu ósemka.
No, więc przewracaj, Dodek, zobacz.
Tak.
To już się dobrze zaczyna. Tu dalej.
No.
No, niestety trochę często się przerwa. Dobra, teraz ostatnia karta dla mnie jeszcze.
Czyli... O.
O, to będzie ciężkie.
Bardzo.
No, to mi jeszcze teraz co najmniej zajmie z 10 minut, więc jeszcze zrobię te ostatnie i potem to będzie na tyle w tym odcinku.
Dobra, to tu jest od Marcela.
No, ostatnia konstrukcja na dzisiaj.
Budowa. Największa chyba.
Tu widzicie, jak ona się prezentuje. Ta to w sumie w miarę dobrze wyszła. Oby się też dobrze rozwaliła.
No. No, poprawka.
Ogólnie to całkiem dobrze, bo tylko jedna poprawka. Więc jeżeli wam się spodobał film z Dodkiem, to co mają widzowie zostawić?
Łapkę w górę i subskrypcję z takim dzwoneczkiem.
No to by było na tyle w tym filmie. No to na razie.